Czuję się dobrze, nazywam się Adrian. Mam dziesięć lat. Moje, moje zainteresowania to gra w piłkę nożną i granie na komputerze.
Czy masz jakieś problemy?
Nie.
Żadnych. Czy mówienie dla ciebie jest problemem?
Zależy kiedy.
No właśnie, kiedy i jakiego typu problemy pojawiają się?
Na przykład jak szybko mówię albo się denerwuję, to się wtedy jąkam.
Aha, a teraz denerwujesz się?
Nie.
To znaczy, że nie powinieneś się jąkać.
Tak.
Tak. Jak to potrafiłbyś powiedzieć, denerwuję? Co, co się dzieje w tobie, kiedy się denerwujesz? Jak to się objawia, to jąkanie? Czy masz jakieś problemy, coś cię gdzieś swędzi, coś, coś ciebie kłuje, coś ciebie dusi, coś ci się napina? Jak to jest?
Hmm.
No powiedzmy, co czujesz z rękami, co się dzieje z rękami wtedy, jak się zdenerwujesz?
Y chcę się nimi ruszać.
Chce się ruszać, a nie możesz ruszać?
Chyba można.
No to musiałbyś to zaobserwować. A co się dzieje z twoim oddychaniem? Jak wtedy oddychasz, jak się denerwujesz?
Szybciej.
Szybciej, tak? I co, trudno jest wypowiadać słowa, jak się szybko oddycha, chce się szybko mówić, tak?
Mhm, tak.
I brakuje oddechu, kiedy szybko mówisz?
Tak.
Brakuje. Czyli zdajesz sobie sprawę z tego, co się dzieje w tobie, kiedy szybko oddychasz, tak? Kiedy się denerwujesz.
Mhm.
Jak sobie wtedy radzisz z mówieniem?
Staram się mówić trochę wolniej i wolniej oddychać.
Tak. A co z rękami robisz wtedy?
Robię tak, żeby się nie ruszały.
Żeby się nie ruszały. Czyli w tym momencie, kiedy czujesz, że ręce chciałyby się ruszać, a nie mogą się ruszyć, to ty zgadzasz się na to, żeby się nie ruszały, tak?
Próbuję się zgodzić.
Próbujesz, ale to nie wychodzi ci za bardzo.
Nie.
No i co? Wtedy jeszcze bardziej się denerwujesz?
Mhm.
Jeszcze bardziej, tak? Znasz jakiś wierszyk, jakąś piosenkę, jakieś powiedzonko, może jakąś anegdotę, którą można byłoby opowiedzieć?
Nie.
Nie znasz nic? A z kolegami nie opowiadacie sobie kawałów żadnych?
Kawały to takie i znamy jeszcze wiersz jeden.
Znasz wierszyk, tak? No to spróbuj go powiedzieć.
Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem. Grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pewien osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała. A to krowa. Przyszedł baran prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Nie. Przy przyszła świnia prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić, a to świnia. Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała. Próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
No właśnie. Yy, poszła jakoś, tak? Była dobrze wychowana?
Nie.
Nie była, tak? A czy mógłbyś tutaj nam powiedzieć, e, ile osób występuje tutaj mówiących w tym wierszu? Ile osób mówiących tu występuje?
Dwie.
Kto?
Kwoka i narrator.
Właśnie. Czy mógłbyś spróbować tak mówić ten wiersz, żeby można było zorientować się, kiedy mówi narrator, a kiedy mówi kwoka? Nie potrafisz?
Nie.
Co by trzeba było umieć?
Nie wiem.
No posłuchaj, jeżeli jest kwoka, jeżeli jest narrator, to jest jeszcze ktoś, kto słucha. Tym bardziej, że na końcu jest trzecia osoba, okazuje się. Trzecia osoba. No, która osoba? Bo kto zadaje to pytanie, czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Kto zadaje to pytanie? Kwoka?
Nie.
No to kto?
Narrator.
Narrator komu?
Słuchaczom.
Słuchaczom. Czyli może być przynajmniej jeden słuchacz, ale może być dużo słuchaczy. Ale na pewno tutaj ten jeden słuchacz jest. I to jeszcze tym słuchaczem kto jest?
Mężczyzna czy kobieta? Czy ta kwoka, mężczyzna, czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Mężczyzna.
Czyli narrator zadaje pytanie jakiemuś mężczyźnie. A więc spróbuj jeszcze raz powiedzieć ten wiersz, ale powiesz go do mnie, dobrze? Ja będę ciebie słuchał i wtedy, kiedy będziesz mówił do mnie w ogóle jako narrator, to staraj się tak mówić, żebyś kontakt miał ze mną, czyli jako narrator do mnie mówisz, ty mi opowiadasz. A kiedy będziesz mówił jako kwoka, będziesz tak zachowywał się jak kwoka, to wtedy próbuj yy, no, zachowywać się tak jak kwoka, dobrze?
Mhm.
A nie jak narrator.